Hej, to my!
Oli i Dzisiaj drugi giftbox z Panini FIFA 365 2024.
Arek! Grecka wersja Super Gift Boxy zamówiliśmy sobie każdy po jednym. Jak widzieliście może na pierwszym filmie pokazaliśmy wszystkie cztery. Otworzyliśmy AEK, a dzisiaj mamy drugi gift box z PAOK.
PAOK.
Cena takiego 25 euro, naprawdę dobra cena. 8 saszetek, 11 limitek, 11 XXL limitek, czyli cała taka jedenastka podstawowa z PAOK-u. Uwaga na paluchy. Już przeszło?
Nie. A,
Tak, jest. Zaraz się dobierzemy do tego giftboxa i zobaczymy. Naprawdę super sprawa. Z przodu mamy logo zawsze.
O.
Logo wychodzi.
Logo PAOK-u.
Tak.
Tutaj tak. Najpierw czy są wszystkie saszetki?
No właśnie, ci się nie pomylił.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
5.
A tu jeszcze są 5, 6, 7, 8. Dobra.
Dobra, to pasuje, nie?
I dom, da, da, dom.
Pokazujemy limitki. Ładnie zapakowane w folii, super.
Dom, da, da, dom. Giftbox odchodzi.
No, tak, pudełko jest.
Albo stąd może. O!
O, jest. Oli się do folii dobrał.
Jest pierwsza. Soares, Augusto, Schwab, Sastre, Koulierakis, Konstantelias, Narej z Niemiec, Tyson, Brazylia, Zivkovic,
Trudne nazwiska niektóre. No. Słowenia.
Vieirinha, Portugalia i Kotarski z Kroacji.
Virginia, Portugalia. Tak, ja myślałem zawsze, że to jest Polak, bo Kotarski się nazywa, on grał kiedyś w Ajaxie, tam w szkółkach Ajaxu. Ja myślałem, że zawsze to jest <laughs> Polak, a on Kotarski jest Chorwat. No. Także mamy po 4 saszetki. Tak się prezentowała jedenastka PAOK-u.
Te.
No i będziemy szukać teraz PAOK-u jakiś kart.
River Plate Double Trouble logo <laughs> Juventus.
No. Podobne takie kolory ma do PAOK-u.
No, Paryż, Real Madrid, Palmeiras i River Plate.
Czyli tu żadna grecka nie trafiła się. Ani z PAOK-u, ani z innych klubów. Zobaczymy dalej. Kogo my tu mamy? Kapitana Lazio, Ciro Immobile. Wojtek Szczęsny, top keeper. I jeszcze trzecia specjalna to Robertson na karcie Magician. Teraz bazówka z Milanu. Z River Plate bramkarz i jeszcze raz Milan. Dalej greckiej nie ma.
Double Trouble City. Milan Calabria. Newcastle. O, Kotarski.
O, proszę.
Czyli mają Palmeiras i Liverpool Thiago.
Czyli jest grecka karta. No. Oho, mam coś z Grecji, Oli. To konkretnie fan Levi Garcia.
O.
To jest AEK Ateny.
O!
O, następny Grek, tym razem na homegrown, Ndoi z Olympiakosu. I teraz kto? Arsenal. O, Panathinaikos, ale fajna saszetka. Trzy karty.
O!
O, czwarta karta. <laughs> I już Lazio. Ostatnia. Czyli ta saszetka była super, bo cztery greckie karty.
Newcastle to jest na fancie. Atletico de Paul. Logo Liverpoolu. Barcelona. AEK Ateny Szymański i United.
No. No to fajnie, jakieś greckie przynajmniej wpadają. A żadnej rarki, nie? Nic się nie chce.
Nie.
Ani momentum, ani nic. I teraz mamy kogo? Z Interu Double Trouble. Teraz mamy Salaha na karcie Dominator. O, logo AEK. Arsenal, Gabriel Jesus, Erling Haaland i jeszcze Boria z River Plate.
I moja ostatnia saszetka. Niestety.
No.
Szybko to idzie.
Szybko to idzie, tak. 8 saszetek, a szybko idzie.
Martinez, kapitan z Interu. O!
O, proszę.
Robert Time Machine.
O.
O, Panathinaikos logo. Milan. O, jest jeszcze Olympiakos.
<laughs>
I Milan.
No, także no, coś jest, nie? Nie możemy narzekać, tylko brak rarek. Teraz mamy Double Trouble z Arsenalu. Kogo my tu mamy? Rising Star to jest Lewis City. Martinez Titan. Vieira Arsenal. Etyki Paris Saint-Germain i jeszcze ostatnia karta to Rondon z River Plate, czyli giftbox otworzony, to był giftbox Paoku Saloniki. Parę greckich kart też powpadało, między innymi Damian Szymański, który też jest na XXL-ce właśnie w AEK. O, Oli, weź pół, pokażemy jeszcze raz.
O.
Ładny, całej, tak jak to mówimy, wyjściowa jedenastka jest właśnie razem z bramkarzem. Taka umowna jedenastka, najsilniejsza, bo wiadomo, że czasem się zmienia to. Także fajna sprawa, 11 XXL za taką cenę, to naprawdę warto. No, zapraszamy na kolejne giftboxy, mamy jeszcze dwa.
Olympiakos i
Panathinaikos. Tak. A to na następnych filmach. Także dzięki za dzisiaj, następnego razu. Ciao.
Pa.